Matrix. Klasyka kina akcji z końcówki poprzedniego tysiąclecia. Film przedstawiający sobą kilka filozoficznych, religijnych oraz spirytualnych problemów i koncepcji. Poznać prawdę i zmierzyć się z nią, czy żyć szczęśliwie w ignorancji. Dołączyć do systemu, czy z nim walczyć. Matrix osiągnął ogromny sukces zarówno pod względem ocen krytyków filmowych, jak i uzyskanym przychodem gotówkowym, zaś problematyka, którą film porusza, skutkowała ostatecznie dołączeniem go do Narodowego Rejestru Filmowego U S A, czyli kolekcji prawie ośmiuset filmów, które mają zostać zachowane do następnych pokoleń za wszelką cenę. Patrząc nieco mniej górnolotnie i skupiając się na stanie doczesnym, Matrix przedstawia nam świat, gdzie ludzie żyją w gigantycznej symulacji na skalę całej planety. Miliony przedstawicieli gatunków Homo sapiens trwają w stanie uśpienia, wiecznie podłączeni do maszyn, które traktują ludzkie ciała jako źródła energii. Ci, którzy wyłamią się z systemu i wyrwą z symulowanego życia, są bezlitośnie ścigani przez ów maszyny. Zaś wielu ceni system, w którym żyją na tyle, że z własnej woli są gotowi polować na rebeliantów. Drobny disclaimer, postaram się powstrzymać przed filozoficznymi dygresjami, bo nie po to tu przyszliście. Film stawiał duży nacisk na sceny pokazywane w slowmotion, czyli spowolnieniu, i tak zwanym bullettime. Ten drugi sprawdza się do operowania kamerą w taki sposób, aby w efekcie ujęcie pokazywało nadludzki refleks i siłę postaci, unikając lecących pocisków, uchylając się przed ciosem i natychmiastowo kontratakując. Motyw bullettime trafił następnie do wielu innych gier, filmów, seriali czy anime. W dwa tysiące trzynastym doczekaliśmy się polskiej produkcji utrzymanej w tym matrixowym klimacie zabawy z czasem. Prototyp gry powstał w ramach siedem D F P S, czyli zawodów, na których ma się siedem dni, aby zaprojektować grę, gdzie nacisk kładziony jest na strzelanie. Link do prototypowej wersji znajduje się w opisie filmu. Nie przedłużając, ja jestem ChaotiCGooD, a oto Pograj Mi Mamo, Pograj Mi Tato, Superhot. Gdzie omówimy tak naprawdę co... Ej, gdzie mi z tym intrem? Nie skończyłem! <clears throat> Tak jak wspomniałem, zanim intro mi się wcięło. Superhot powstał w ramach konkursu dla osób, które z tworzeniem gier mają tyle wspólnego co ja z turystyką. Coś tam liznęły, ale generalnie głównie patrzą. Drużyna programistów pod przewodnictwem Piotra Iwańskiego, odpowiedzialnych za prototyp Superhota, wypuściła grę w internet, który wręcz zawrzał. Valve, firma odpowiedzialna za platformę grową Steam, błyskawicznie wyczuła okazję i wciągnęła ekipę w Steam Greenlight, czyli dała im możliwość i zasoby, aby pracowali dalej pod jej patronatem. I tak, po dwóch następnych latach, Superhot był nareszcie gotowy, aby wejść na rynek i wpaść w moje chciwe licealne rączki. Dzięki, że odebrałeś grę, gdy ja nie mogłem, Wer. Pozdrawiam.
To powiedzmy w końcu, o co tu chodzi. Fabularnie gra utrzymywana jest bardzo mocno w tym matrixowym nastroju, gdzie wcielamy się w bliżej nieokreślonego hakera, który wszedł w posiadanie tajemniczego programu umożliwiającego wejście w komputer. Ciężko jest tu powiedzieć cokolwiek więcej, tak aby nie było to spoilerem fabularnym, więc przejdę od razu do następnego punktu programu, oprawy audiowizualnej. Gra jest z braku lepszego określenia sterylna. Kod kolorystyczny bardzo łatwo obrazuje nam, czego oczekiwać. Czerwony oznacza zagrożenie, czyli przeciwników oraz lecące pociski. Czarny – narzędzia, które można podnieść i wykorzystać w walce. Biały – otoczenie, z którym nic nie zrobimy. Pod względem dźwiękowym tak samo, gra nastawiona jest na czystość i prostotę. Nadmiar dźwięków uderzających w uszy mógłby rozpraszać i utrudniać adekwatną reakcję na zagrożenie. To też słyszymy tylko pękające szyby, kruszące się przedmioty czy dźwięki wystrzałów broni palnej. Każdy inny odgłos jest zbyteczny. Linia fabularna jest krótka, nie powinna zabrać doświadczonym graczom dłużej niż dwie godziny, ale mimo to posiada kilka łamiących czwartą scenę smaczków. W pewnym momencie na przykład, aby przejść dalej, musimy grę wyłączyć, gdy nasz haker obiecuje zerwać z tym tajemniczym oprogramowaniem, ale jednak włącza grę ponownie, bo nie jest w stanie już zapomnieć o tym narkotycznym poczuciu jedności z maszyną. Po zakończeniu fabuły przenosimy swój umysł do programu już na zawsze i odblokowujemy tak zwany tryb Endless, czyli walka trwa, dopóki nie zginiemy, a każda kolejna fala przeciwników jest większa, silniejsza, bardziej agresywna, a nas, jako graczy, napędza tylko ten rosnący licznik pokonanych przeciwników. Hmm? Co? A, chcecie, abym powiedział coś o gameplayu? Okej. Słuchajcie się, bo to bardzo ważne. Gotowi? Zabijcie lub zgincie. Nie ma tu więcej filozofii. Każdy red guy ginie od jednego strzału i tak samo jest z tobą, drogi graczu. Dlatego musisz skutecznie wykorzystywać posiadaną przewagę, nieograniczony refleks. Red Guye nie są w stanie unikać lecących pocisków, w przeciwieństwie do ciebie. Gra stawia na bardzo strategiczne podejście do walki, gdzie amunicję powinno się liczyć, broń traktować jako narzędzie, a nie cel, a kolejne kroki trzeba planować jak w trójwymiarowych czarno-czerwono-białych szachach. Lewy przycisk myszy odpowiedzialny jest za strzelanie lub atak bronią białą, prawy za wyrzucenie trzymanego w ręce przedmiotu. Wyrzucony przedmiot może posłużyć nam do zablokowania lecącego pocisku lub aby na chwilę ogłuszyć Red Guy'a. Często nie trzeba nawet rzucać czy atakować bezpośrednio. Zdarzyło mi się niejednokrotnie, że strzelając z karabinu w czarny przedmiot obok przeciwnika, ten skulił i zasłonił się przed odłamkami, mimo że nie były dla niego żadnym zagrożeniem. Miło, że przeciwnicy reagują na środowisko w ten sposób. Gdzieś w środku gry zyskujemy jeszcze jedną umiejętność – Hot Switch. Pozwala nam to zamienić się umysłem z przeciwnikiem, w efekcie przenosząc naszą grywalną postać w miejsce tego Red Guy'a.
No bo jak wiadomo, mind is software, bodies are disposable. Jest to skuteczna droga ucieczki w sytuacji bycia otoczonym, ograniczona cooldownem. Umiejętności można użyć raz na kilka sekund czasu gry. Ale to nie wszystko. W grze znajdują się też sekretne pomieszczenia, pogłębiające to poczucie osaczenia, alienacji, podążania za systemem, umysł to oprogramowanie, ciało jest niepotrzebne.
Super hot, super hot, super hot, super hot, super hot, super hot, super.
To tyle odnośnie pierwszego Superhota, ale historia się tutaj nie kończy. W tym samym roku wydano również wariant V R, jednak po paru złych marketingowo decyzjach i zawirowaniach politycznych cofnięto to aż do relaunchu w maju dwa tysiące siedemnastego. Superhot V R został zbudowany od zera i jest w mojej skromnej opinii jednym z najlepszych zastosowań potencjału drzemiącego w wirtualnej rzeczywistości. Płynny, widowiskowy, satysfakcjonujący, trzon rozgrywki i mechanizmy zostały zachowane, nadal jedna rana kończy się naszym zgonem, nadal jeden cios potrzebny jest, aby powalić czerwonych, ale umiejscowienie tego wszystkiego w V R jest bardzo metafizycznym doświadczeniem. Ubieramy gogle V R po to, aby w grze wybrać dyskietkę z grą i ubrać je jeszcze raz w wirtualu w ramach potwierdzenia rozpoczęcia gry. Tak samo jak w pierwszym Superhocie, po ukończeniu fabuły zyskujemy dostęp do trybu Endless, ale ponieważ tym razem nasze rzeczywiste ciało rusza się, aby grać, konieczne było zredefiniowanie przemieszczania się w grze. Zmiana miejsca następuje przez chwycenie specjalnych piramid teleportujących nas w inne losowo wybrane miejsce na mapie. Piramidy pojawiają się przed graczem po ubiciu odpowiedniej ilości Red Guyów. Wariant V R gry posiada jednak dwa atuty w przeciwieństwie do wersji podstawowej. Po pierwsze, możemy się schylić i schować za jakimś przedmiotem czy meblem, aby uniknąć ataków. Po drugie... Akimbo! Zwalczanie komunizmu nigdy nie było tak badasowe. Dwa pistolety? Dobrze. Dwa Uzi? Lepiej. Dwa shotguny? A wtedy nadszedł rok dwa tysiące dwudziesty. Dies Irae, tylko bardziej w skali Anno Irae? Nie, nie to strategiczne Anno. Anno Irae w sensie... Chrzanić to. Chodziło mi, że rok jest zły i wszystko się sypie. I wtedy nadszedł on, cały na biało i czarno i czerwono. Superhot Mind Control Delete, czyli najnowsza odsłona serii. Znowu, aby grać, musimy siedzieć przed monitorem komputera.
Ale coś się tu zmieniło. W Mind Control Delayed mamy dostęp do nowych umiejętności, narzędzi oraz kilkudziesięciu haksów, które wpłyną na nasze możliwości. Na przykład więcej amunicji w broni, albo usprawnienie, że rzucony miecz powraca nam do ręki. Wraz jednak z rozwojem naszej postaci i naszych hakerskich umiejętności, system broni się, rzucając przeciw nam nowych red guyów. Niektórzy wybuchają w momencie śmierci, inni są zespoleni z trzymaniem narzędziem i nie wypuszczą go za żadne skarby. Ponadto, przeciągając grę, ryzykujemy konfrontację z bossem. Ich przybycie obwieszczone jest głośnym sygnałem. Każdy z nich jest nieśmiertelny i poluje na nas, używając naszych własnych umiejętności. Trzecia część Superhota nie jest złą grą, ale bardzo odeszła od dotychczasowego motywu. Stwierdziłbym, że utraciła część swojej strategiczności na rzecz gry akcji, bo w przeciwieństwie do pierwszej części, gdzie kilka pocisków w powietrzu naraz było rzadkością, tutaj wybuchy, reakcje łańcuchowe, ciągłe przemieszczanie się są na porządku dziennym. Zwłaszcza gdy ściany zaczynają pokrywać miny. Ponadto fabularnie i zamierzenie gra często się buguje. Gracz ma problem z orientacją i dostrzeżeniem niektórych rzeczy, gdy, jak rozumiem, oprogramowanie, umysł to software, zaczyna się starzeć i w pewnym sensie gnić, modyfikując nieco rozgrywkę. Czy oznacza to, że Superhot Mind Control Delayed jest ostatnią częścią serii? Mam nadzieję, że nie. W końcu zawsze możemy przenieść swoją świadomość do wirtualu i żyć tam już zawsze, bez trosk. <coughs> Ech, chyba będę musiał nieco przystopować na razie. No cóż, moi drodzy słuchacze, mówił dla was ChaotiCGooD. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w wirtualu. Cześć!